Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z serii Okiem Eksperta. Ja mam na imię Dawid, a dzisiaj kolejna perła naszych polskich dróg. Pewnie w niedalekiej przyszłości się na nich znajdzie. Jest to Mitsubishi Eclipse Cross. Słuchajcie, S U V produkowany, wyprodukowany został w dwa tysiące osiemnastym roku. Na dzień oględzin ma przejechane nieco ponad sto sześćdziesiąt siedem tysięcy kilometrów. Napędza go silnik benzynowy o pojemności jeden przecinek pięć i o mocy stu sześćdziesięciu trzech koni. Skrzynia biegów jest manualna. Sprzedający w ogłoszeniu zapewnia nas, że auto jest bezwypadkowe, serwisowane w A S O i posiada książkę i historię serwisową. Już po pierwszych, em, jakby informacjach z ogłoszenia jesteśmy jasno w stanie stwierdzić, sprzedający się z tym nie kryje, co moim zdaniem jest atutem, że jest to komis. E, informuje nas w ogłoszeniu o stanie auta, o tym, że ten stan jest bardzo dobry, e, o tym, że możemy to auto sprawdzić według naszych oczekiwań, czyli stacja diagnostyczna, ewentualnie warsztat. E, zaznacza, że auto jest w stu procentach bezwypadkowe oraz informuje poten-, potencjalnego kupującego, że jednostka, e, napędowa, silnik, jak i skrzynia, e, generalnie są bardzo dobre w tym samochodzie. Zapewnia nam pisemną gwarancję przebiegu, informuje auto o tym, że auto jest opłacone i gotowe do rejestracji, czyli czysto teoretycznie nie możemy się nim jeszcze poruszać po, e, polskich drogach. Natomiast zapewnia mnie, że taką jazdę będziemy mogli odbyć. Słuchajcie, no standardowo jak zawsze nie zostaje nic innego jak tylko wykonać telefon i zweryfikować ogłoszenie versus rzeczywistość. Dzwonimy, umawiamy się i lecimy na miejsce.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować. Postaw na bezpieczne kupowanie samochodu.
Eee, słuchajcie, na miejscu w momencie, kiedy podjechałem, okazało się, że sprzedającego jeszcze nie ma. Aura była, powiedzmy sobie, niezbyt sprzyjająca, więc założyłem sobie kaptur i przeleciałem, przeszedłem sobie szybko do oględzin zewnętrznych, do pomiarów, e, grubości powłoki lakierniczej i do pomiarów szczelin. Ogólnego, e, obejrzenia auta z zewnątrz, zanim sprzedający dojedzie i będzie mi w stanie to auto otworzyć. Na pierwszy rzut oka, zanim jeszcze tylko zdążyłem wyciągnąć miernik, rzucił mi się w oczy przód samochodu, wyglądał dość świeżo w porównaniu do reszty elementów. No i po wyciągnięciu miernika, co nam się ukazuje? No, informacja, że auto jest w stu procentach bezwypadkowe, więc, e, cały przód, czyli pokrywa przednia, zderzak oraz dwa błotniki były lakierowane i widać było, że to było świeże lakierowanie, e, ponieważ ten przód nie był równomiernie zużyty w stosunku co do reszty elementów, e, karoserii samochodu. Nie były to wielkie wartości, bo wszystkie te elementy mieściły się w granicach do dwustu pięćdziesięciu do trzystu mikronów, czyli na dziewięćdziesiąt dziewięć procent mamy tutaj tylko drugą warstwę lakieru i co ważne, e, wszystkie te elementy, nie licząc tylko pokrywy przedniej, nie były odkręcane, demontowane.
Jeżeli chodzi o resztę karoserii, była praktycznie w oryginale, jedynie prawe drzwi przednie pasażera miały drugi lakier na sobie, natomiast ten element zapewne malowany był wcześniej, ponieważ przy górnej listwie ozdobnej, przy tej listwie przy szybie mamy już początki odchodzącego klaru. No i widać, że generalnie te drzwi już swoje przeszły i na pewno to nie była naprawa wykonywana przez panów na miejscu. Sądzę, że oni kupili to auto z jakimś delikatnym, delikatną szkodą, jeżeli chodzi o przód auta. Co do jakości tej napraw, jeżeli chodzi o maskę i błotniki, jest jak najbardziej ok, wszystko to było dobrze polakierowane i powiedzmy sobie, poza tym, że to wyglądało świeżo, nie mogliśmy dostrzec różnic w lakierze. Natomiast przedni zderzak, no tutaj lakiernik się nie popisał, wszystkie elementy te, które były czarne, były nie do końca dobrze pooklejane taśmą i te elementy też w niektórych miejscach zostały polakierowane dość nierówno, dość niechlujnie, było kilka wtrąceń i ten zderzak, powiedzmy sobie, mimo tego, że nie można było go zmierzyć, ponieważ jest z plastiku, od razu swoim wyglądem mówił nam, że coś tutaj się działo. Cała karoseria ok, e, jedynie tylny zderzak jeszcze z takich elementów, które na pewno miały ślady demontażu, e, przy którymś musiało na pewno być coś robione, ponieważ ewidentnie widać ślady demontażu i to, że nie jest do końca dobrze spasowany. Natomiast jeżeli chodzi o spasowanie reszty elementów, wszystko jak najbardziej ok, e, więc czysto teoretycznie powiem Wam szczerze, że po oględzinach takich dokładniejszych, po otwarciu maski, po obejrzeniu tych błotników, no nie do końca chyba bym się czepiał tego, że to auto było w sumie tylko polakierowane. Eee, opony jak najbardziej ok, hamulce delikatnie widać, że już podrdzewiałe, pierwszy nalot się na nich pokazał z tyłu, jak i z przodu. Auto przez dłuższy czas stało niejeżdżone, więc jakby normalna rzecz. Albo się uda i się powiedzmy w cudzysłowie dotrą i, i oczyszczą i będą ok, albo po prostu będą wymagały wymiany, bo po prostu ta korozja wdarła się na tyle głęboko, że albo będą hałasować, albo po prostu będą bić. Ale temat jest jakby do przejrzenia, do sprawdzenia w przyszłości, natomiast jest to normalny, normalny temat eksploatacyjny, więc się nie czepiamy. E, czyli jeżeli chodzi o aspekty zewnętrzne, jakby auto mamy w pełni obejrzane, w pełni sprawdzone i jakby powiedzmy sobie z mojego punktu widzenia ten stan akceptujemy, nie zostaje nic innego jak wziąć kluczyki od sprzedającego, który już pojawił się na miejscu i sprawdzić, jak wygląda wnętrze pojazdu i co się dzieje z jego wyposażeniem. Eee, więc żeby nie włączać niczego na sucho, zrobiłem sobie pierwsze odpalenie, ponieważ dostałem informację, że auto stoi, warto byłoby je odpalić, żeby nie włączać wszystkich urządzeń pokładowych tylko na zapłonie, no żeby ten akumulator nam się w trakcie tych oględzin, które trwają e, czasami trzy godziny, nie rozładował.
W związku z czym odpalamy auto, pierwsze odpalenie perfekcyjnie, cichutko, nie słychać w silniku podczas zimnego startu żadnych dziwnych dźwięków, odgłosów, zawahań czy też ciężkości w odpaleniu, więc spokojnie przechodzę sobie do sprawdzenia całego wnętrza, które bardzo mocno potwierdza przebieg tego pojazdu, ponieważ wnętrze naprawdę poza jakimiś delikatnymi zużycia, zużyciem, jeżeli chodzi o kierownicę i gałkę zmiany biegów, naprawdę jest w bardzo dobrym stanie. Tak samo przód, tak samo jak i tył. Jedyne, do czego możemy się przyczepić, to to, że w bagażniku po prostu nie ma półki zasłaniającej nam to, co ewentualnie mogłoby się w nim znajdować. Powiedzmy, że temat pewnie do negocjacji e, przy ewentualnym zakupie auta przez e, kupującego. Co dalej, moi drodzy? Bagażnik mamy umówiony, przechodzę do tego, co się dzieje pod maską. Wstępnie Wam powiedziałem, że jeżeli chodzi o te elementy lakierowane, no to oprócz pokrywy silnika żadne elementy, takie jak błotniki czy drzwi, nie noszą śladów demontażu. To się oczywiście potwierdza. Jeżeli chodzi o silnik, fajnie, bo jest to komis, silnik nieumyty, nieczyszczony, zabrudzony eksploatacyjnie, więc spokojnie mogę stwierdzić, że w tym silniku nie ma żadnych wycieków. Nie dzieje się tam po odpaleniu i w trakcie odpalenia, w trakcie pracy silnika nic dziwnego, żadnych dziwnych dźwięków, słyszalnych hałasów kompresora, czy to kół osprzętu, piszczenia pasków, wspomagania. No generalnie po odpaleniu tego auta, po podniesieniu maski jest wszystko perfekto. No jedyny minus, niestety, jak to bywa w Mitsubishi, już od góry widzimy, że zaczyna się nam pojawiać powierzchowna korozja w komorze silnika. Problem na tyle duży, że jeżeli ktoś sobie zostawi to auto na lat kilka i pojeździ w naszych warunkach, no to zapewne lepiej nie będzie. Więc trzeba mieć na uwadze, że tutaj jakąś ingerencję, jeżeli chodzi o zabezpieczenie tego samochodu w komorze, a co będzie dalej zobaczymy, na pewno trzeba będzie podjąć. Kolejna moja prośba do sprzedającego, no tak jak Wam mówiłem na początku, auto jest przygotowane do rejestracji, natomiast nie posiada przeglądu, nie posiada ubezpieczenia i nie posiada ee, przeglądu technicznego, w związku z czym prawnie nie jesteśmy w stanie się tym autem przejechać, no bo ponieważ konsekwencje mogą być niemiłe. Dzisiaj za jazdę takim autem jest odpowiedzialność karna, to już nie jest tak jak kiedyś, że to jest tylko mandat i wytłumaczenie się z takiej jazdy jest praktycznie niemożliwe. Natomiast sprzedający podjął ryzyko, e, wsiadł w samochód, zrobił ze mną jazdę próbną, w związku z czym mogliśmy i posłuchać tego samochodu, i sprawdzić, jak jedzie, e, sprawdzić, jak pracuje sprzęgło, skrzynia biegów, e, cały układ napędowy, jak auto przyspiesza, jak hamuje, jak się zachowuje na drodze i również dojechać na stację diagnostyczną. Na stacji diagnostycznej jakby wszystko to, co obejrzałem, z zewnątrz i pod maską się zgadzało. Auto było naprawdę w bardzo dobrym stanie technicznym, jeżeli chodzi o zawieszenie i o hamulce. O amortyzatory nic nie przykuło uwagi. Jedyny element to podwozie. Mamy to samo, co się dzieje w komorze silnika, czyli wszechobecna, może nie jest to korozja, która już nam tutaj poczyniła jakieś wielkie szkody, natomiast na wielu elementach podwozia już możemy zaobserwować pierwsze wykwity rdzy, pierwszą korozję i pierwsze problemy tego auta, które w przyszłości będą już tylko coraz mocniejsze. Także potencjalny kupujący musi mieć na uwadze, że na pewno na wstępie obstawiam, że kilka dobrych tysięcy złotych, mam tu na myśli pewnie pięć, sześć, siedem, trzeba będzie za taką konserwację, w której trzeba będzie zająć się komorą silnika oraz zrzucić wszystko, co jest pod spodem, e, samochodu, żeby to sensownie oczyścić i zabezpieczyć. Takie pieniądze trzeba będzie w to auto zainwestować. E, no ale jakby to jest ryzyko kupowania auta używanego. No i powiedzmy sobie, że tutaj już jest kwestia tej finalnej ceny i tego, jak zapatruje się na to wszystko kupujący. Ale wyjeżdżając ze stacji diagnostycznej, kierujemy się z powrotem na komis, w którym to auto oglądałem. Jedynym elementem została nam jeszcze diagnostyka komputerowa. Słuchajcie, po diagnostyce nie mam żadnych zastrzeżeń. Pojawiło się kilka błędów, najprawdopodobniej wynikających z rozładowanego akumulatora, mających zresztą status archiwalny. Po usunięciu, odpaleniu, przejechaniu się po placu, gdzie i ja miałem możliwość sprawdzenia sobie, powiedzmy, w takich warunkach komisowych działania sprzęgła i skrzyni. Eee, okazało się, że te błędy nie powróciły, nic się z nich nie pojawiło, żadne kontrolki na desce rozdzielczej się nie świeciły, w związku z czym mamy dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewności, że jeżeli chodzi o diagnostykę komputerową, auto jest czyste i sprawne.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia szkód pojazdu po W I N, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport. Wejdź na historia szkód kropka p l.
Podsumowując sobie to wszystko, auto jest wystawione, powiedzmy sobie, w dość dobrej cenie jak na te samochody. Wymaga na pewno podstawowego serwisu, czyli oleje, filtry, sprawdzenia rozrządu, no i już po zimie na pewno albo przed, tak by było pewnie najlepiej, tej konserwacji podwozia. Więc summa summarum, podliczając sobie koszty, mimo tego, że cena jest dobra, w momencie kiedy dorzucimy sobie wszystko, co z tym autem trzeba zrobić, okazuje się, że no już tak dobrze nie jest. Natomiast miejmy na uwadze to, że nigdy nie wiemy, jakie będzie to auto, które będzie wystawione dziesięć piętnaście tysięcy drożej. Może będzie w takim samym stanie albo jeszcze gorszym. Słuchajcie, ode mnie jakby informacja do kupującego jest taka, że auto jest polecone warunkowo, że jest do auta dodane grubo ponad dwieście pięćdziesiąt zdjęć, które, na którym kupujący może sobie zobaczyć, jak to wszystko wygląda, ewentualnie skonsultować, no głównie tą tą korozję, która się pojawiła z warsztatem, który takimi naprawami się zajmuje, w jakiś sposób wstępnie to sobie wycenić, następnie skalkulować sobie wszystko, co jest potrzebne na wstępie, żeby tym autem przez kolejne y, lata, powiedzmy sobie, bezpiecznie i bezproblemowo się poruszać. No i podjąć decyzję już osobiście według własnego uznania, ponieważ jak dla mnie nie są to elementy, które takie auto w całokształcie jego stanu wykluczają, natomiast nie pozwalają od razu nam wyjechać i cieszyć się tym autem i jazdą. Więc standardowo zapraszam do komentowania, do e, oglądania i widzimy się w kolejnym odcinku już pewnie w przyszłym tygodniu. Pozdrawiam i do zobaczenia. Hej!